Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dziękujemy, że przyjęliście Państwo zaproszenie na śniadanie z dobrą aurą. Pogoda na zewnątrz nie do końca nas już rozpieszcza, ale mam nadzieję, że ta dobra aura, która panuje w tych kreatywnych przestrzeniach Brain Embassy, sprawi, że będzie to dla Państwa bardzo, bardzo dobry dzień.
enova365 wydaje mi się doskonałym rozwiązaniem dla firm, dla automatyzacji przede wszystkim prac związanych, gdzie nie trzeba będzie już aż tak klepać, ale jeszcze w połączeniu na przykład z Saldeo uważam, że to będzie świetnym, świetnym rozwiązaniem.
Mhm.
Podoba w ogóle atmosfera tego spotkania, gdzie w trakcie można zabierać głos, swoje uwagi kierować do prelegenta i ogólnie jest bardzo miło.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i oczywiście pulpit pracownika i pulpit klienta biura.
Mhm.
To jest takie nowoczesne, a bardzo, bardzo przydatne.
Aby oprogramowanie sprawdziło się w biurze rachunkowym, musi być nowoczesne, elastyczne, wszechstronne, zgodne z przepisami i musi przynieść korzyść nie tylko biurom rachunkowym, ale także ich klientom. Taka właśnie jest enova365 i taki system prezentowaliśmy podczas dzisiejszego śniadania z dobrą aurą. Jeżeli na nim nie byłeś, zapraszamy na kolejne.